Słuchaj, Cell rozstawia punkty kontrolne przy ulicy Roosevelta. Włamałem się na ich kanał komunikacji i wygląda na to, że Lockhart osobiście nadzoruje operację. Musi być blisko, prorok. Lepiej się nie wychylaj.
Dostarcz próbkę tkanki obcych do Goulda. Znajdź wejście na ulicę Roosevelta. Włączono maskowanie.
Ma pan rozkaz wziąć go żywcem.
Mam rozkaz go rozwalić. O prawach obywatelskich będę dyskutować później.
Żywy bardziej się przyda.
Ta? Komu się przyda? Ten facet właśnie zmasakrował kilkudziesięciu moich ludzi, pani Strickland. Nie będę dłużej ryzykować. Prorok zginie. Hargrave może dostać jego zwłoki do zabawy.
Hargrave chce...
Hargrave chce mieć kombinezon i kombinezon dostanie.
To mu się nie spodoba, a z tego co pamiętam, oboje pracujemy dla niego.
Tu się pani myli, pani Strickland. To pani pracuje dla niego. Ja odpowiadam przed Radą Nadzorczą Cell i Departamentem Obrony. Gówno mnie obchodzi, czy to się podoba jakiemuś staremu udziałowcowi w stylu Hargrave'a.
On posiada większość udziałów i jest byłym prezesem Rady Krajnetu. Radzę panu uważniej dobierać wrogów, Lockhart.
Ta rozmowa dobiegła końca!
Dostępne opcje taktyczne.
Co to teraz robimy? Czekamy tu, dopóki Lockhart nie wyda innego rozkazu. No ba! Dopóki wielmożna pani specjalny doradca Sara Strickland nie wyda nam innego rozkazu. Nie przyjmuję rozkazów od Serio? Lockhart najwyraźniej przyjmuje. Sra, a nie przyjmuje. Spoko. Nie ma wrogów. Czysto. Żadnych celów. Czysto. Nie widać celów.
Włączono maskowanie.
Nie ma.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Prorok, w okolicy aż się roi od ludzi z Cell. Jeżeli znajdą to laboratorium, obaj mamy przesrane. Pośpiesz się trochę, dobra?
Włączono maskowanie.
Cel w polu widzenia. Powtarzam, widzimy proroka.
Kurwa, zabić go!
Włączono maskowanie.
Idź ulicą Roosevelta aż do nadbrzeża Harbor Lights.
Idź na północ ulicą Roosevelta.
Nadzór, tu Szary 15. Jesteśmy przy pozycji Delta 7 9. Ani śladu Szarego 14. Przeczesujemy cały teren.
Trójka i szóstka. Zabezpieczyć skrzyżowanie. Czwórka i szóstka idźcie Leżenia, panowie.
Ruszam.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Włączono.
Szary 7, tu Lazurowy 1. Cel idzie pieszo na północny wschód wzdłuż ulicy Roosevelta. Pozycja Delta 7 9. Dorwiecie go?
Tu Szary 7 na moście Manhattan. Mamy go. Już po nim.
Szary 7, tu Tara Strickland z nadzoru. Mamy za zadanie złapać cel, a następnie przesłuchać go. Rozkaz zlikwidowania zostaje tym samym odwołany. Proszę potwierdzić.
Pierdolę to! Ten skurwysyn zajebał połowę sekcji błękitnej. Ginie!
Pełny pancerz. Pełny pancerz.
Włączono maskowanie.
Nie ma oznak życia.
Kurwa, co to? Trzęsienie ziemi!
O kurwa!
Włazić z ulicy! Szybciej!
Pełny pancerz.
Tu Szary 2. Widzieliśmy, jak zszedł przy zawaleniu autostrady.
Potwierdzam. Prorok nadal idzie na północ przez Roosevelta.
Pełno tam pyłu i dymu. Podchodźcie ostrożnie.
Widziałem, jak... Nas dostał!
Włączono maskowanie.
Prorok, trzymasz się jakoś? Przed tobą jest posterunek Cell. Będziesz musiał się przebić siłą.
Przebij się przez punkt kontrolny i opuść pojazd. Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Dostępne opcje taktyczne.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.